Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji f określonej dla każdej liczby rzeczywistej x. I do tego wykresu mam dopasować jeden ze wzorów A, B, C, D. Tutaj widać, że funkcja jest okresowa od zera do dwa pi, więc tak naprawdę patrzę tylko na ten kawałek od zera do dwa pi. I tutaj mogę na osi liczbowej jeszcze zaznaczyć pi drugich i trzy drugie pi, czyli tak jak miał ćwiartki układów współrzędnych. W pierwszej i w czwartej jest wartość jeden, czyli funkcja musi mieć wartość jeden, to znaczy licznik z mianownikiem musimy się skrócić. W podpunkcie A mam cosinus x plus jeden przez bezwzględną wartość cosinus x plus jeden. Cosinus x jest nieujemny, czyli wartość bezwzględna z cosinusa będzie nadal cosinusem w pierwszej i czwartej ćwiartce układów współrzędnych, czyli to ewentualnie tutaj wstępnie pasuje, że daje mi w pierwszej, trzeciej i czwartej ćwiartce układów współrzędnych jeden. Sinus jest nieujemny w pierwszej i drugiej ćwiartce i oczywiście jeszcze w zero i dziewięćdziesiąt stopni i sto osiemdziesiąt. No to by było, miałby wartość jeden od zera do pi, a tutaj tak nie jest. Czyli odpada B, C zostaje podobnie jak A i D odpada podobnie jak B. Zostają mi dwa wzory. No i dla drugiej i trzeciej ćwiartki z układu współrzędnych mam cosinus x plus jeden przez minus cosinus x plus jeden, a w podpunkcie C minus cosinus x minus dwa przez cosinus x minus dwa. Ciężko jakoś to tutaj uporządkować, żeby wykres narysować. Najłatwiej chyba będzie obliczyć wartość. No i tutaj takim punktem, yy, dla którego tą wartość łatwo będzie obliczyć, jest pi. Czyli f od pi to jest cosinus pi plus jeden przez bezwzględna wartość z cosinus pi plus jeden. Cosinus pi, cosinus sto osiemdziesiąt stopni jest minus jeden, czyli mam minus jeden plus jeden przez bezwzględna wartość minus jeden plus jeden, czyli to jest zero. No i widać, że dla pi wartość jest dodatnia, nie zero, czyli a na pewno nie jest, zostaje c. Mogę już zaznaczać c, ale sprawdzę jeszcze, czy rzeczywiście wychodzi wartość dodatnia. F od pi to jest bezwzględna wartość cosinus pi odjąć dwa przez cosinus pi odjąć dwa. Czyli to jest minus jeden, w bezwzględnej wartości jeden odjąć dwa to jest minus jeden i minus jeden minus dwa to jest minus trzy, czyli jedna trzecia. No i rzeczywiście tutaj na tym wykresie możemy przyjąć, że mniej więcej dla pi jest jedna trzecia. Czyli to oznacza, że odpowiedzią jest C.